Drodzy Państwo, dawnymi czasy od domu do domu chadzali przebierańcy, zwani Herodami. Dzisiaj również do Państwa przybyli i chcieliby się przedstawić.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości,
Jest za bardzo ustawione, to ja nie.
No przecież nie podkręcam nic.
Ale co zaboczało?
Bo chciałem dać głośniej?
Aha.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój
Żeby to było ostatni raz.
Jestem marszałkiem dworu mego pana. Zapowiadam Heroda, padnijcie na kolana. Jest to wielki mocarz, król całego świata. Wszystkie narody drżą na jego widok. Stało się to przed laty w żydowskiej krainie. Posłuchajcie w Postominie, nikt wieś ta nie zaginie. Zaistniał król Herod strasznymi rozkazy, gdy przed laty panował w betlejemskiej ziemi. Pokaż no się groźny królu, niech cię tu zobaczą, niech nad dziećmi też matki zapłaczą. Ja, marszałek dworu, szybko się wynoszę i o miejsce dla króla Heroda poproszę.
Jestem król Herod, osadzony na tronie, posiadam złote berło, złotą koronę. Pod moją ręką cztery strony świata. Nie mam litości dla mego ojca ani brata. Tutaj przede mną wszyscy klękajcie, no i mojego marszałka mi tu przywołajcie.
Jestem na rozkaz, wielki królu.
Posłuchaj, marszałku. Do mikrofonu. Doszła mi dzisiaj straszna nowina, że panna w Betlejem porodziła syna i że ma królować i nad Żydami panować.
Nie bój się, królu, żadnej przeszkody, bo my stoimy u twojej głowy. U twojej głowy wielcy rycerze, w twojej obronie mieczem uderzy. Czekam na rozkazy, wielki królu.
Do miasta Betlejem wszyscy spiesznie biegajcie i tam wszystkie dzieci powyścinajcie. Memu synowi respektu nie dajcie, na dowód główkę przynieście. Królu Herodzie, bój się Boga, stoi diabeł koło proga.
Ja się zjawiam w każdej chwili, boście diabła zamówili.
Oj, biada, biada mnie Herodowi, utrapionemu wielce królowi, żem ja takiemu czasowi złemu popadł kłopotowi, a wy mnie króla nie gniewajcie, Żyda Moszka przywołajcie.
Żydzie, Żydzie, Mesjasz się rodzi, tobie przywitać się go godzi.
A gdzie on jest? Skąd on jest? Radbym wiedzieć o tym. Chciałbym memu panu złożyć jakiś dar.
Żydzie, Żydzie, w Betlejem miasteczku leży on w żłóbku na sianeczku.
Czyś ty zdurniał, czyś ty zgłupiał, mój aniele, stary chłopie, żeby taki wielki pan w tak nędznej leżał szopie.
Oj, Żydzie, króle go witają, złoto, mirrę i kadzidło, wszyscy jemu oddawają.
Oddają, ty. Kupiłem
Aj, waj, aj, waj, wiem ja o tym, był ja przy tym. U mnie w sklepie byli, mirrę i kadzidło zakupili.
pod choinkę dostałem. Od żony. Ale
Królu Herodzie, zła to nowina, że między dziadkami zabito twojego syna, twoja to wina.
jakieś daleko ali.
Oj, biada, biada mnie Herodowi, utrapionemu wielce królowi, że ja takiemu czasowi złemu popadł kłopotowi. Oj, zły okrutniku, matki płaczą, krew się leje, diabły skaczą.
Moja dusza, twoje ciało, bo mnie tak się spodobało.
Sprawdzam.
Idź precz, szatanie, z tego świata, weź Heroda, swego brata.
Chcieliby pójść chyba 18:15 taki pokaz tego i mamy, Magda prowadzi
Idź precz, aniele, nie powiadaj mi wiele, już moja jest dusza Heroda.
Aha, rozumiem.
płytka czy tam pendrive mamy, albo laptopa mamy, no nie wiem do czego.
Fu, fu, fu! Chodziłam po górach, po lasach, 7 par butów zdarłam, aż
Co mam w tygodniu? Zobaczymy, czy jak płytkę macie, możemy ją sprawdzić.
To mamy laptopa albo pendrive'a właśnie, nie płytę.
Zlituj się, zlituj, pani
Laptopa, no.
Jak nie, płytki nie macie ze sobą.
koścista, wstrzymaj swe złości, zdejm ze mnie purpury, okryj swoje białe
Nie, mam
Michał, tam chyba na górze jest
kości.
Ja w górach nie chodziłam i chodzić nie będę.
no, jack.
Ten nagłowny, nie?
A takim królom jak ty, to głowy ścinałam i ścinać będę.
Bezprzewodowy, nie? Ale
Zlituj się, zlituj, pani koptucho, zetnij mi tylko jedno ucho.
No ale ona łapy daleko. No masz czas.
Błagam cię, nie ścinaj mi głowy, bo ja na śmierć nie jestem gotowy.
Zaraz przyniosę.
Byłem twardy, jestem głuchy, ani serca nie mam, ani skruchy.
Tam jest chyba mały jack.
Przecież nie zostawię swego złota.
Duży jack. No to jest na laptop, tak?
Byłaby to z mojej strony straszna głupota, bo ja pragnęłem, przygarniałem wszystko do siebie, no i czułem się jak w siódmym niebie.
Zielony. Był chyba na górze. Kabel jest. I prądowy jest.
Czerpałem z życia całymi garściami.
Na laptop.
Dziś są zamknięte przede mną niebios bramy.
A co to jest?
Mam nadzieję, że ja wiem i wy o tym wiecie, że większego jak ja rozpustnika nie znajdziecie na całym świecie.
500?
Ja przecież to lubię, jak mam trochę w czubie. Moje hulanki, swawole utraciły nade mną kontrolę. A kto będzie kochał moje rozkoszne dziewki i nalewki? Tylko was o jedno proszę, nie próbujcie się na mnie wzorować, bo możecie swoje innych ludzi życie zmarnować. I cóż mi pozostało? Nie mam ojca, ani brata, straciłem też syna i rozpadła się moja rodzina. Przyznaję, moja to wina. Cały świat na nogi postawiłem i tak marnie skończyłem. Skończyło się moje panowanie, a po mojej śmierci niechaj mądry król nastanie. I godzina moja wybiła i pożegnać się z wami muszę, bo za moje grzechy oddałem diabłu moją duszę. Mówi przeze mnie głos rozpaczy.
Czy oni chcą na główny mikrofon, czy jak? Czy mają swój?
Nie wiem, czy mi jeszcze Pan Bóg wszystko wybaczy.
Mają swoje.
Coś to nie.
Ja, król Herod, mówię wam, ja sam głęboko w to wierzę, że na tamten świat prócz swojej duszy nikt ze sobą nic nie zabierze. Pan Bóg kazał się dzielić ze wszystkimi chlebem, kasą i okrasą, ciepłą chatą, a z całego serca Pan Bóg zapłaci wam za to. Długo was myślałem, aż ten list do was napisałem.
Oni chcą na główny, bo to jest ta od zumby taki jest tańczy.
Ale nas na główny, czy ich?
Klęcz, jęcz przy moich nogach, a ja cię ostatni raz spowiadam i swoją kosę na twoją głowę zakładam.
Nie mamy. Nie mamy. Co?
Ja to rządzę całym światem, sam król Herod moim bratem.
Już ja, Herodzie, odejść muszę, bo ten piekielnik wziął twą duszę.
Moja dusza w twoje ciało, bo mnie tak się spodobało.
Szanowni Państwo, skończyła się nasza prezentacja krótka, a